Dzień dobry Państwu.
No to dzień dobry, kochani.
Jest wieczór, piątek, piąteczek, piątunio. Jutro wybieramy się do Cieszyna, ale po drodze jest taka miejscowość Godów, gdzie planujemy oglądnąć po raz, ja po raz drugi, Danusia po raz pierwszy, autko, które być może nabędziemy niedługo drogą zakupu.
Ja po raz pierwszy. Drogą zakupu.
No niestety nic tam nie zostało dane, ale kupimy to może. Zobaczymy jeszcze, czy zaakceptujesz ten zakup, czy też nie.
Ja już zaakceptowałam, zobaczyłam na szklanym ekranie i moja determinacja jest tak ogromna, jeżeli chodzi o wyjazdy, że już, już go mam i już drepczę i już rozpisuję sobie trasę.
Nie widząc jeszcze kota w worku.
Najlepszą trasę, jaka tylko może być.
No domyślacie się, że jest to samochód. Samochód, w którym będzie można mieszkać, oprócz tego, że się przemieszczać. A jaki to będzie pojazd, to no, zobaczymy już jutro.
No więc rozpoczęliśmy. No więc od no więc się nie rozpoczyna zdania oczywiście.
W każdym razie mamy dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Czwartego? Przepraszam.
Trzeciego.
Ja już jestem do przodu.
W dwa tysiące dwudziestym czwartym będziemy jeździli trochę dalej, trochę nie tym samochodem, e, bo właśnie o tym chcieliśmy coś powiedzieć.
Mm, może w innym kierunku. Tak, wczoraj się zapowiadało, że jedziemy. Jedziemy dzisiaj oglądać. E, tak jak powiedziałem, ja już widziałem i mnie się podoba. Jedziemy dzisiaj razem.
Teraz ja jadę popatrzeć, zaakceptować, e, postawić ostatecznie tą kropkę nad i. No i jak wszystko dobrze pójdzie, to już e, za tydzień będziemy posiadaczami e, kampera świetnego Fiata Ducato Hymer, rocznik tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty dziewiąty, jak dobrze pamiętam.
Nie, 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 aż taki stary to on nie jest. dziesięć lat postarzała się, dziewięćdziesiąt dziewięć.
A ja powiedziałam osiemdziesiąt dziewięć?
Tak.
A, no to tak, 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 tak.
Tak.
Myślałam inaczej, powiedziałam inaczej. E, no i będzie naszym, naszym kolejnym cackiem i mam nadzieję, że nam dobrze posłuży i e, pojeździmy nim po Polsce, po Europie, a może i dalej, jak Bóg da. No zobaczymy, zobaczymy, na ile się będzie spisywał, na ile będzie e, nam posłuszny. No myślę, że jak zadbamy o niego, pokochamy go tak jak wszystkie inne samochody, którymi do tej pory jeździmy, to będzie nam, e, nie powiem, że dobrze służył, tylko będzie naszym fajnym e, przyjacielem i współpartnerem.
I druhem w podróży.
No właśnie.
Zapewne Może dziwicie się, czemu dopiero za tydzień, bo jest taka rzecz, że tydzień temu jak byłem u tego pana, to oglądałem ten samochód tak w miarę gruntownie jak, jak potrafiłem. No i, i, i mm, wynalazłem parę takich mankamentów drobnych, podrobnych, ale generujących jakieś koszty. No i umówiliśmy się, że ten pan te rzeczy mi naprawi, a w związku z tym, że nie robi tego sam, tylko mechanik mu to robi, a ma dopiero czas za dwa dni, e, czyli w przyszłym tygodniu, to no potrwa to też dwa dni ta robota, więc dlatego końcem tygodnia, czyli mniej więcej za tydzień, ten samochód ewentualnie byśmy jechali kupować i odbierać tym samym.
Zatem myślę, że to jest y, ostatnia sobota, jak jesteśmy posiadaczami tylko dwóch samochodów. E, w naszej bazie jeszcze będzie jeden, ale w zasadzie będzie to niezwykły samochód, bo to będzie nasz domek.
Rozpusta. Domek na kółkach.
Domek,
Rozpusta. Trzy, trzy samochody, dwóch ludzi. Niesamowite.
ale mamy jeszcze psa.
No tak, statystycznie po sztuce na głowę.
Także jedziemy do Godowa i ciąg dalszy.
Okej. Daleko nie mamy, bo to jest od nas, czyli z Gliwic, ma pięćdziesiąt parę kilometrów, więc udało nam się taki namiar blisko tutaj namierzyć. Pokażemy za chwilkę, jak to autko tak z grubsza wygląda. No i znaczek, który nas wyróżnia, a właściwie przypieczętowuje nasz zakup niedługi, to jest To jest to.
Pomieszczenie tutaj?
Tak, może zacznijmy. Tu mamy szafę.
No czekaj, czekaj, czekaj. O, tak.
Mamy szafę.
Aha, i w tej szafie jest co? Na, na, na co tutaj?
Tu mamy wieszak.
A, wieszaczki, czyli nasze ładne garniturki.
Tu mamy antenę telewizyjną, która jest na górze do wyciągania do góry.
<laughs>
Tu są położone też te e, osłony termiczne na, na przód auta, na kabinę.
Mhm. Mhm, czyli one są w, jak gdyby tutaj w komplecie.
W komplecie. Mhm.
Mhm, fajna, super.
Zamykamy szafę.
A to co to jest?
A to jest czujnik dymu właśnie.
Jakaś... Aha, aha. No, czyli
Które elektryczną, elektroniczną, czyli truma ogrzewanie, e, ogrzewanie bojlera,
jak się tym tutaj...
sprawdzanie baterii, e, baterii jednej, baterii drugiej, czyli tej rozruchowej, e, hotelowej, woda świeża, woda brudna, czyli poziomy tych wód, tak?
To jest... Aha, poziomy. No bo zrzuty to y, ręcznie trzeba robić, tak?
Tak, tak, no niestety to trzeba ręcznie. No i kolejne drzwi, mamy łazienkę.
No i tutaj.
Zaświecimy światło.
Mhm. No, elegancko. Elegancko jestem. W lustrze, no duże lustro, no takiego lustra w domu nie mam, no. No w podróży będę mogła się przyglądać.
No widzisz, tu będziesz tutaj częściej mieszkała.
O, i z tej strony też lustro, no tak.
No, jest lustro, jest taka tutaj nawet suszareczka. O, to się, to się ściąga. To się w jakiś sposób ściąga.
No to.
O, tak to się ściąga.
O, tak jest. Mhm. Mhm. Jest.
Brakuje jeszcze tych szczebelków, ale jeden, no jeden jest na tą chwilę, więc albo dorobić, albo, albo nie, no zobaczymy, czy będziemy korzystać z tego.
Aha. Czyli trzeba sobie do, dorobić, dokupić. Mhm. No, tu jest kibelek, tak. Świetnie. No, miejsce nawet na papier toaletowy, ok. I szafeczki, tak? Tutaj cała, o, kosmetyki. No super. Tak. Tak, właśnie tu wszędzie są te przyciski.
Tak, tak, no to nie może się otwierać w czasie jazdy, więc to trzeba się tego nauczyć.
Mhm.
No nie, no, program idzie na żywo, nie ma co.
Wiem, że... O, słońce przecież świeci.
No, proszę. Pewnie. I co, jak się czujesz z tą kierownicą?
No, myślę, że odpowiednia wysokość.
Samochodu? No.
Tak, widzę wszystko z przodu i z tyłu.
Do trzech i pół tony gabarytów większych.
E, tylko uważaj, żebym przy, przez przypadek to ja pierwsza stąd nie wyjeżdżała za tydzień, bo już mi się tu dobrze siedzi.
Tak, pewnie, wysoko.
I, i pewnie tak, tak, jest, jest okej.
To się cieszę.
Także, także na pewno w pierwszej podróży już poprowadzę go. Nie wiem jak długo, ale poprowadzę.
No.
Jest, jest, jest fajnie.
To się cieszę. No, nareszcie będzie miał kto zmienić mnie.
Nie, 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 nie przeraża mnie e, długość tego auta. Nie wiem dlaczego.
No bo ta długość jest akurat najkrótsza chyba jaka możliwość w kamperach.
No, już chyba krótszej nie ma.
No.
Krótszych nie ma. I o, i o to nam chodziło, bo jakbyśmy mieli jeszcze powiedzmy na, na pokładzie mieć naszą trójkę dzieci, no to bym już patrzył za, za dłuższym wtedy samochodem. Ale przy...
No, w sumie, że nigdy nie, raz, że od płotu tu jest z przodu, bo on ma taki, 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 taki dzyndel, że on tu wchodzi do środka. A z tyłu, że nie, nawet
No i słuchajcie, mamy to, mamy to. Tam z tyłu <laughs> jest nasz nowy samochód.
Dech zapiera, dwudziestego siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, godzina dziewiętnasta.
Tego roku dziewiętnasta dwadzieścia sześć.
Dokonaliśmy tego wszystkiego, oddaliśmy to, co mieliśmy w nadmiarze, czyli trochę papierków, e, takich zupełnie jakby niepotrzebnych człowiekowi do, e, do tego, żeby funkcjonować, bo to, żeby funkcjonować, jest bardziej potrzebna rzecz, a tą rzeczą, tym nowym nabytkiem jest nasz cudowny Fiat Ducato.
No, tej gotówki, ten bilety Narodowego Banku Polskiego.
Wyjeżdżamy z Godowa. Dzisiejsza aura nie jest sprzyjająca, bo okrutnie deszcz leje.
Leje od rana prawie, także Marek nam jeszcze, czyli poprzedni właściciel, wyjedzie na drogę, bo to takie tutaj zaułki są.
Ja sobie wyjadę z nim jako pasażerka, a Artur nas troszkę może nakręci, jak wyjeżdżamy.
A ja coś tam pod, ponakręcam, tak jest.